Siema wszystkim. Witam. Zmieniłem sobie oponki w aucie i znalazłem chwilę, żeby nagrać filmik z nowego zakupu. Detka, mam trochę brudne ręce, bo zmieniałem. Idzie na sprzedaż. Niestety trochę ze mną przeszła. Podoba mi się ten przód strasznie, nawet bardziej niż w K T M-ie. I to jest właśnie nowy nabytek. Tak, tylko z grubsza go wam pokażę, bo nie mam czasu, żeby go obracać albo coś. Dodatkowo dostałem jeszcze dwie opony. Przód, tył w super stanie, tak naprawdę nówki prawie. No i plastiki. Tył, przód, boki, lampa. Jest kilka mankamentów w tym K T M-ie, ale poza tym wydaje się super. Jest to dwa tysiące szósty rok. Licznik działa. Przejechane sto trzydzieści pięć motogodzin. Niby. Nie wiem, czy to idzie oszukać. Luzów nie ma. Przód minimalne luzy ma. I teraz tak. Musiałem wyciągnąć króciec ssący. Uszczelka była pęknięta. I no, całe szczęście, że to tylko to. Myślałem, że króciec będę musiał wymienić. Uszczelka trzydzieści trzy złote. I tutaj druga sprawa jest... Nie wiem, czy się teraz tu dostanę. Tam, czekajcie, spróbuję to wyostrzyć. Za tym... O, widzicie? Karter. Nie chcę wyostrzyć, ale tam jest pęknięcie na karterze. Spróbuję zrobić zdjęcie tego za chwilę i wam wstawię. Jeździ mi się na nim chyba super. <laughs> Chwilkę tylko pojeździłem. Paliwo cieknie jak głupie z tego króćca. No i zobaczymy wszystko. Detkę wystawię, idę właśnie zdjęcia porobić. A tu jest nowy nabytek. Zarejestrowany, ubezpieczony. Pokażę więcej. Tak za miesiąc, jak to porobię wszystko, to wtedy wleci, zacznę wlatywać filmiki z K T M, bo na razie na razie nie mam, nie mam po prostu czasu niestety. Motor kupiony, a musi stać. Dzięki, narka, trzymajcie się.